Luna, wszystko gra?
Luna, odpowiedz.
Tak, okej. Nie wiem, co się stało. Koło się zablokowało. Tamaro, Tamaro, proszę, daj mi drugą szansę.
Jesteś pewna?
Tak, na 100%.
Masz swoje wrotki?
Tak.
Leć, spróbujesz na własnych.
Tak, udało się.
Luna! Chodź, w porządku.
W takim razie klaszczemy czy nie?
Jasne, że nie.
Nie czaję.
No to jak? Przeszłam ten test, czy nie?
Świetnie ci poszło. Nie wiem, co się wcześniej stało. Pokaż mi te wrotki.
Proszę.
Zablokowane.
Co?
Jazda na niesprawnych wrotkach jest bardzo niebezpieczna. Odpowiadasz za wszystkie wrotki na torze.
Tak, ale nie wiem, co się stało. Musiało się coś... Nie?
Ale mam tę pracę, czy nie?
Jesteś odważna. Mimo upadku nie zrezygnowałaś. Każda inna osoba połamałaby nogi.
To jak będzie?
Masz tę pracę.
A, dziękuję, Tamaro! Naprawdę dziękuję!
Dobrze, dobrze. Na dzisiaj wystarczy. Ale jutro cię widzę, żeby omówić twoje obowiązki.
Tak.
Tak? A ty bądź czujny, bo możesz stracić pracę.
Tamara, ja naprawdę nie wiem, co się stało. Przepraszam, przecież wiem, co należy do moich obowiązków.
Zdałam test i dostanę darmowy karnet!
Gratuluję, przyjaciółko, bardzo dobrze ci poszło.
Gratuluję, Luisa.
Ambar!
Okej, późno już. Wychodzę.
Normalnie w to nie wierzę. Po raz pierwszy nie muszę cię ratować.